Witam Państwa serdecznie. Chciałem zaprezentować, ponownie powiem, tym razem, <clears throat> przerywacz z regulowaną wartością częstotliwości oraz wypełnienia. Jest to wydanie drugie, troszeczkę zmienione do poprzedniej koncepcji. W tej wersji został zastosowany przekaźnik 12V, natomiast również jest możliwość zainstalowania przekaźnika 5V. Została dodana dioda sygnalizująca pracę przekaźnika. <clears throat> Może dopowiem po kolei. Styki przekaźnika NONC, czyli 3 piny, maksymalne obciążenie 2 A, zasilanie układu plus minus 12 V, możliwość zainstalowania stabilizatora napięcia w obudowie TO220 na przykład <clears throat> w to miejsce i układ może pracować i być zasilany napięciem na przykład wyższym aniżeli 12 V, czyli 16, 24 V. Dodana została dioda zabezpieczająca polaryzację napięcia zasilania plus minus, żeby w razie gdyby coś ktoś podłączyłby plus minus odwrotnie, żeby układ zabezpieczyć przed uszkodzeniem. Oczywiście nadal pozostał układ generator funkcyjny NE555. Tym razem został tylko i wyłącznie jeden elektrolit od częstotliwości regulowania, drugi elektrolit ten należący od filtrowania zasilania. Dwa potencjometry od stanu wysokiego oraz od stanu niskiego przekaźnika. Może odwrócę płytkę. Tak wygląda nowa płytka. W chwili obecnej wartość kondensatora na przykład do regulacji ma 100 mikro oraz dwa potencjometry zastosowane po 100 kilo. Regulacja potencjometrów, przekręcając zgodnie ze wskazówkami zegara, <clears throat> mamy największą prędkość oraz najkrótszy czas pracy.
Właśnie, zasadnicza różnica między poprzednią wersją V1 a tą jest to, że nie musi pozostać zachowana wartość impulsów, czyli 1 do 3 lub 3 do 1. W chwili obecnej te różnice są zdecydowanie wyższe i nie ma zasady na to, jest tylko i wyłącznie zasada zastosowanych elementów, czyli RC, zastosowanego kondensatora oraz potencjometrów, które mamy. Jak widać, tym potencjometrem regulujemy czas przerwy. Drugi potencjometr został niezmieniony, czyli dioda świeci króciutko, przerwa jest dłuższa. Zmienię wartość odwrotnie, czyli potencjometr prawy przekręcę w prawo, a potencjometr lewy na środek. Odwrotnie. I sytuacja podobna. Teraz dioda dłużej świeci, czyli przekaźnik jest dłużej załączony, z przerwą bardzo malutką. Układ ma bardzo wiele zastosowań, jest bardzo uniwersalny. I na przykład teraz mamy, tak mi się przynajmniej wydaje, częstotliwość jak kierunkowskazy w aucie. Może jeszcze czas załączenia. O, teraz chyba jest idealnie. Tak moje zdanie. Oczywiście chcąc uzyskać odpowiednie parametry oraz ilość impulsów na minutę, trzeba byłoby zmierzyć te wartości. Tu nawet nie chcę w przybliżeniu podawać wartości z tego tytułu, że mogą być one w bardzo szerokim zakresie. Można zastosować potencjometry o wielkości nie 100 kg, tylko na przykład 500 kg czy 1 mega i te czasy strasznie nam się wydłużą.
Wielkość płytki. Tego nigdy nie robię, ale akurat tak wpadłem na taki pomysł, czyli mamy 40, prawie 3 mm na 34 mm. Ok, to chyba byłoby na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jednocześnie zapraszam na portal bardzo znany, aukcyjny polski do zakupu niniejszego układu lub na moją stronę internetową galerię projektów www.imex.elektroda.eu/galeria. Podam może jeszcze telefon kontaktowy do siebie 502 812 675. Mam na imię Grzesiek. Serdecznie wszystkich pozdrawiam.